Natomiast myślę, że jeśli chodzi o to profilaktyczne odrobaczanie, mamy na myśli przyjmowanie konkretnej farmakologii, środków farmakologicznych bez jakby potwierdzenia inwazji pasożytniczej, tylko na przykład odrobaczanie co pół roku czy co rok. Mówię stanowczo nie. Dlatego, że takie leki nie są, często nie działają tylko na jakiegoś konkretnego pasożyta. Poza tym my nie wiemy, jakiego konkretnie pasożyta mamy. Nie wiemy, czy to jest pierwotniak, czy to jest jakiś duży, duży pasożyt, więc właściwie nie wiadomo, jak ten lek dobrać. Nie wiemy, czy w ogóle mamy pasożyta. Poza tym, no, te leki nie są obojętne, działają na nasz mikrobiom, na nasz układ immunologiczny i tak dalej. I słuchajcie, zdarza się na przykład sytuacja, że ktoś odrobacza się profilaktycznie i nagle, nie wiem, wracają jakieś choroby alergiczne, czy choroby autoimmunologiczne na przykład się odzywają. Dlaczego? Dlatego, że takie leki nie są obojętne i leczenie zawsze musi być celowane, dostosowane do konkretnej sytuacji klinicznej, do konkretnego pacjenta i konkretnego gatunku pasożyta.